Pani mecenas Paulina Ochman-Smolińska. Pani mecenas Ewa Połaska. Pani mecenas Aleksandra Regulska-Sobotniak. I pani mecenas Małgorzata Wielewa-Walicka. Jeszcze raz przypomnę, że te osoby otrzymały średnią z aplikacji powyżej przynajmniej cztery i pół, otrzymują publikacje książkowe, dostęp do elektronicznych serwisów prawniczych, vouchery na warsztaty o tematyce budowanie wartości na rynku pracy od firmy Hajs Poland, kupony rabatowe od firmy Habitus, podwójne zaproszenia do kina Muranów oraz upominki od Rady Okręgowej Izby Radców Prawnych w Warszawie i Krajowej Rady Radców Prawnych. Proszę o nagrodzenie wszystkich pań. Trzecia grupa, trzecia grupa osób wyróżnionych to, osób, to osoby, które uzyskały jedne z najwyższych średnich z egzaminu, to jest co najmniej